Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Paweł Śliwa. Więc rozpoczynamy bieżącą analizę techniczną. Jest tradycyjnie, jeżeli ktoś z Państwa ma jakieś sugestie, przemyślenia co do jakichś instrumentów, które powinniśmy dzisiaj uwzględnić, to oczywiście proszę śmiało pisać, ja mam przygotowane kilka. Zaczniemy od S and P pięćset, ponieważ no, rośnie systematycznie, więc tutaj tradycyjnie pojawia się część pytań, pytań jak długo, dokąd i co z tym z tematem możemy dalej zrobić. Temat nie jest prosty, z, z przyczyny takiej, że wyjście powyżej trzy tysiące trzydzieści, czyli tych szczytów tutaj oznaczonych literami X B, zaraz wyjaśnię, z czego to wynika. No, cena tego, tego indeksu tak naprawdę weszła w przestrzeń, którą nie ma swoich odpowiedników w przeszłości, nawet jak sięgniemy dość daleko. Tym samym też takich naturalnych oporów bazujących na szczytach czy też na dołkach, no nie jesteśmy w stanie wskazać. Więc to, co możemy zrobić w analizie technicznej, są dwie, no tak naprawdę w miarę dobrze opisane techniki, które starają się wyprzedzić przyszłość albo no przynajmniej reagować w czasie tu i teraz. Pierwsza z nich to jest teoria fal Elliotta. Dość skomplikowana, trudna i do nauczenia się technika, ale wydaje mi się, że o wiele prostszą są zniesienia Fibonacciego, czy też formacje harmoniczne szeroko rozumiane, które bazują na, na zniesieniach Fibonacciego. Teraz tak, jesteśmy w okolicach trzy tysiące sto, mamy raz, dwa, trzy, czwarty dzień, kiedy zmagamy się z tym poziomem, więc jest już pytanie, czemu wcześniej udawało się po jednym, dwóch dniach realizować kolejny szczyt, a w tej chwili jest z tym problem. Być może mamy do czynienia z potencjalnym oporem, tak? Tylko teraz kwestia uzasadnienia tego, znalezienia jakichś technik, które to by potwierdziły, zracjonalizowały rzeczywiście, że trzy tysiące sto to jest koniec impulsu, rozpoczynamy korektę, która może nas sprowadzić ciutkę niżej. Więc teraz tak, oznaczenia X, A, B, C, D to są oznaczenia, które są charakterystyczne dla formacji harmonicznych. Być może nie będziemy mówili o tych klasycznych jak Gartley czy Butterfly, a stworzymy swoje własne układy, bazując po prostu na, na, na zniesieniach i powtarzalności, czyli spróbujemy znaleźć tak zwane klastry cenowe. Zanim to zrobię, to oczywiście tutaj jeszcze wskażę odcinki, tak, no bo nie wszyscy muszą sobie je gdzieś tam w głowie wyobrazić, bo niektóre, tak jak na przykład ten A B jest bardziej skomplikowany pod względem swojej struktury, więc ja bym podzielił ten wykres na takie elementy, które w jakiś sposób według mnie wyróżniają się na wykresie. Jeżeli skorzystamy z tej bazy, no to już możemy zrobić pierwsze mierzenie, czyli bezpośrednie, bezpośrednie porównanie długości odcinka A B i odłożenia tego z punktu C, co pozwoli mi na zrobienie takiego działania matematycznego, ja to napiszę, jaka jest zależność odcinka C D w stosunku do odcinka A B. No nam wychodzi tutaj, czy też lekko powyżej zniesienie sto procent, a tym samym też no, można było, o, coś tutaj się nam, można zapisać to w ten sposób. Zrobimy sobie to jako odłożenie. To jest kwestia oczywiście jeszcze precyzji tego pomiaru. Wydaje mi się, że tutaj jest to w miarę ok. No, ale jeden pomiar to chyba trochę za mało, żeby móc jasno stwierdzić, że zbliżamy się albo jesteśmy na, na oporze, a tym samym też cena już dalej nie będzie rosła przez najbliższy no, jeden, dwa, trzy, może tydzień, czy też kilka dni. No, to już jest zupełnie inna historia. Więc to, co jeszcze można było zrobić, to spróbować porównać na przykład długość odcinka X A, czyli tego pierwszego, który jest spadkowy, w stosunku do całych wzrostów, czyli tych liczonych od sierpnia. Czyli w tym przypadku robimy takie działanie, że szukamy zależności, może inaczej, będzie sto dwadzieścia siedem procent, bo ja już to gdzieś dzisiaj zrobiłem to działanie, więc jestem na to przygotowany, długości A D. A D jest tą samą wartością co odcinek X A. Ja to za chwilę narysuję, żeby była jasność. Tak, czyli jeżeli weźmiemy ten odcinek, odłożymy stąd i będziemy korzystali z kolejnych zniesień Fibonacciego, ale tych wydłużających, czyli powyżej stu procent, to sto dwadzieścia siedem wychodzi tu. Zwróćcie Państwo uwagę, że oba pomiary są bardzo blisko siebie. To już tworzy nam tak zwany klaster cenowy. Pierwszy pomiar jest bardzo istotny, ponieważ no, po pierwsze jest równość. Dla mnie równość ma zawsze duże znaczenie. Po drugie, w analizie technicznej tego typu zależność jest nazywana ruchem mierzonym i ona z zasady powinna chociaż na chwilę zatrzymać. Tutaj mamy czterodniowe, no nie powiem, że spadki, to jest wyhamowanie raczej w trendzie wzrostowym, co by wskazywało, że okolice trzy tysiące sto, czyli tej strefy, którą ja tu zaznaczam, rzeczywiście podażowo bardzo fajnie by się nam tutaj wpisywało w całą tą układankę. Teraz tak, no dobrze, jeżeli tak jest, no to co z tym fantem dalej? No trzy tysiące trzydzieści było dotychczas ważnym oporem. Jeżeli został pokonany, no to na zasady zamienia się w wsparcie, więc nawet jeżeli mielibyśmy spadki, no to trzy tysiące sto jest początkiem korekty, koniec korekty można było próbować oszacować na cofnięcie się do, do najbliższego wsparcia, jest tym tą wartością trzy tysiące trzydzieści. Dobra, spróbujmy to zrobić przy użyciu jeszcze jakichś innych technik, no bo żeby nie było tak, że stosujemy narzędzie, które nam pasuje do sytuacji rynkowej, aczkolwiek no, część inwestorów na pewno takie podejście też stosuje. Możemy wziąć sobie stochastika, który jak widać od no, dobrych kilkunastu dni jest mocno wykupiony, czyli te wzrosty z racji czasu trwania no już sugerują, że te, ten instrument jest drogo, więc jakieś spadki pozwalające stochastikowi wyjść z poziomu osiemdziesiąt sto no by się przydały. To by nam pasowało do koncepcji zatrzymania i ruchu korekcyjnego. To jest pierwsza rzecz. Druga, którą bym tutaj dorzucił, To jest wskaźnik trendowy już tym razem, czyli na przykład Bollingera. Zwróćcie Państwo uwagę, że cena no, ociera się o górną strefę, o górną bandę Bollingera, co oczywiście no, jasno sygnalizuje, że prawdopodobieństwo dalszych wzrostów maleje z każdym kolejnym dniem, no bo banda sama w sobie jest ograniczeniem, ale jednocześnie wskaźnik Bollingera podpowiada nam, dokąd te spadki mogą dojść. No, bardzo często to środkowa linia tego wskaźnika jest miarą, która pokazuje nam koniec korekty, czyli nawet jeżeli byśmy, nie wiem, jeszcze próbowali wyjść delikatnie powyżej tych aktualnych szczytów i to trzy tysiące sto, tam tą niebieską linię gdzieś tam dotknąć, no to wcześniej czy później ten powrót i tak powinien być realizowany do poziomu trzy tysiące trzydzieści. Warunek obligatoryjny, oczywiście, że dużą białą świecą nie przełamiemy tego czterodniowego oporu, bo tak też może być i to też będzie bardzo ważna informacja, że dobrze zmierzyliśmy, ale podaż nie była na tyle agresywna, nie było ich stać, czy też kupujący nie wychodzili ze swoich pozycji, co nie pozwoliło na zepchnięcie ceny dużo, dużo niżej. To w przyszłości ten poziom też nam się gdzieś przyda, czyli na chwilę obecną mamy dwie ceny, trzy tysiące sto i trzy tysiące trzydzieści. Z ciekawych rzeczy, ja usunę trochę, żeby nam ten wykres się powiększył. Z ciekawych rzeczy takich, które są bardzo rzadko spotykane i tym bardziej chyba warto o tym powiedzieć, już chwilę, bo chcę usunąć Bollingera, to jest miara czasu. Ja użyję prostego prostokąta, prostego to nie wiem, czy jest dobre, tylko muszę sobie się upewnić, od którego punktu ja liczyłem. To jest dwadzieścia siedem, dobra. W zależności od tego, czy weźmiemy pierwszy szczyt, czy też drugi, tutaj gdzie mamy B, no to będziemy mieli dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem dni liczone jako wzrosty, czyli długość odcinka B to jest mniej więcej właśnie około, około, no nie chciałem powiedzieć miesiąc, ale to nie jest miesiąc, to jest dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem dni sesyjnych, więc to jest dużo więcej niż miesiąc. Ale jeżeli to sobie skopiujemy i odłożymy od punktu C, to zwróćcie Państwo uwagę, że te prostokąty przyjmują, mają tą samą, mając tą samą szerokość, ruch ceny mieści się właśnie w tym, w tym konkretnym prostokącie, co by wskazywało, że ta tak zwany timing, czyli zarówno cena, jak i czas jest w takim miejscu, które dają no, spore szanse na to, żeby przynajmniej wyhamować. Daleki jestem od tego, żeby załamać tą strukturę i że z tego to będzie Armagedon. Nie, to podkreślam, że siła trendu to jest zjawisko bardzo ważne i kluczowe i jedyne, na co można liczyć, to wyhamowanie tych wzrostów. No i te wzrosty, jeżeli wyhamują, no to powstanie nam korekta, czyli trzysta może być początkiem takiego ruchu spadkowego składającego się z kilku czarnych świec i tak długo jak trzy tysiące sto, czyli taki wariant, który w tej chwili Państwu tu rozrysowałem, czyli stąd, tu do, do, dobrniemy i stąd zaczną się wzrosty, to będzie oczywiście potwierdzenie siły trendu wzrostowego i dalsza kontynuacja <clears throat> próby wyjścia powyżej trzy tysiące sto. Jeżeli przełamiemy się poniżej trzy tysiące sto, a to się zmieni trochę układ sił, no bo już, czy też po raz kolejny będziemy pod wpływem szczytów z tego roku, z okresu wakacyjnego. No i zanim będą wzrosty, to, to podaż będzie zapewne tutaj nas mocno broniła. Czyli w tej chwili, jeżeli nie pojawią się silne wzrosty powyżej trzy tysiące sto, to ja bym się spodziewał korekty, która maksymalnie, no ja zaprognozuję, że ona gdzieś w okolicy trzy tysiące trzydzieści może dojść, dalej nie. E, ostatnio, czyli końcówka zeszłego tygodnia, żeśmy sobie opowiadali jeszcze te wzrosty. No i w ramach tych wzrostów też udało się znaleźć pewne powtarzalne wzorce, tak, czyli tego ostatniego odcinka. Długości tych swingów spadkowych tutaj na intradayowym wykresie, czyli godzinowym, jasno wskazują, że jest pewien pattern powtarzający się i on wynika z długości około trzydziestu siedmiu do czterdziestu punktów. Czyli przełamanie tej bariery to dopiero będzie można trochę więcej powiedzieć o sile podaży, czyli tak technicznie to ujmując. Jeżeli nie pojawi się nowy szczyt, no to mamy do czynienia z układem podwójnej formacji M. Ta formacja M powinna przełamać nam lokalne wsparcie. To lokalne wsparcie to jest trzy tysiące sześćdziesiąt. Jak przełamiemy trzy tysiące sześćdziesiąt, dostaniemy potwierdzenie, że ten impuls ostatni oznaczony, ja może pokażę, literą D, tak, ma się ku końcowi i rysuje nam się kolejna fala proporcjonalna w cenie i czasie do tych, które Państwo przed chwilą widzieliście na wykresie D jeden. Także no zwracam uwagę, wzrosty są już długotrwałe, więc zarówno czas, jak i cena sugerują, że rynek może być zmęczony tymi wzrostami i jakaś korekta by się nam tutaj przydała. Dobrze, to jest tyle, jeżeli chodzi o S and P pięćset. O, poświęciliśmy mu dość dużo czasu, jeszcze tylko chwilę sobie przesunę na początek, żeby wiedzieć, że już go omówiłem. Euro-dolar. Zostawiłem Państwa właściwie w tym miejscu, w którym w tej chwili cena jest, czyli jeden dziesięć dwadzieścia. Niewiele się zmieniło od piątku tak naprawdę, kiedy żeśmy sobie rozmawiali. Według mnie to jest miejsce, gdzie spokojnie może powstać wsparcie. Zresztą widać, że zarówno dzień wczorajszy, który u nas oczywiście był świętem na świecie, nie, wskazuje na jakąś tendencję wzrostową, tak? Nie za dużą, ale mimo wszystko mamy świecę koloru białego. Jeżeli dzisiaj cena utrzyma się powyżej tej bariery, czyli jeden dziesięć dwadzieścia, no to może to sugerować wzrost. Ja te wzrosty już Państwu rysowałem jakiś czas temu. Już chwilę, tylko może zrobię trochę porządku na tym wykresie. Tak, no bo w okolicach jeden jedenaście mieliśmy dość silną i gwałtowną reakcję kupujących, czyli tu, tu Tu, czyli widać, że jeżeli już, to te wzrosty powinny rzeczywiście dość szybko i agresywnie się uaktywnić. No tutaj też jest to, tak, to w przyszłości pewnie też byśmy coś znaleźli. Co to oznacza? Że jeżeli cena nie przełamie tej bariery, czyli nie pojawi nam się tutaj jakaś silna świeca koloru czarnego, no to trzeba się liczyć z tym, że powinniśmy rosnąć. Pytanie ile? No te wzrosty zwykle sięgały gdzieś o tej przestrzeni. jeden jedenaście z, ma naturalną um, tendencję do bycia oporem, aczkolwiek no, ten opór trochę niżej się nam tu aktywnił na wykresie H cztery, czyli bliżej jeden jedenaście, a nie jeden jedenaście dziesięć, ale mimo wszystko to jest ta przestrzeń, w której ja bym oscylował, że te wzrosty powinny się gdzieś tam pojawić. I wtedy ten wykres na interwale D jeden, no według mnie zacznie już brać, wyglądać może inaczej, bardzo sensownie, bo ja przypomnę, że mamy równość korekt z dużej skali, to jest o to, co by sugerowało, że idziemy w stronę jeden zero osiem pięćdziesiąt, czyli nowego dołka. Ta sekwencja z ostatnich dni czarnych świec jak najbardziej by to potwierdzała. Mamy przełamanie i spadki poniżej jeden jedenaście i jedenaście dziesięć i dołka, który mamy z dwudziestego siódmego dwudziestego ósmego października, czyli jeden dziesięć osiemdziesiąt. No, ale powtórzę, no rzadko się zdarza, żeby ruchy trendowe były jednostajne. One najczęściej są przerywane, zresztą to robiliśmy na S and P przed chwilą, przerywane korektami, więc te wzrosty powinny się gdzieś tu aktywnić. I naturalną barierą to jest właśnie o ta przestrzeń, która tutaj z przeszłości nam wychodzi. Czyli jeżeli tu się zatrzymamy, zaczną się pojawiać spadające, spadające świece, gwiazda wieczor, spadające świece, przepraszam, formacje zostawiające duży górny cień, a ewentualnie jakieś objęcia bessy, patrząc z perspektywy analizy formacji świecowych, no to to jest przestrzeń typowo podażowa. Um, czyli no, najbliższe dni, nie wiem jak tam są dane makroekonomiczne, bo jeszcze nie zdążyłem dzisiaj tego zweryfikować, mogą nam podciągnąć wartość wspólnej waluty europejskiej. Dopiero jeżeli wyjdziemy powyżej jeden jedenaście tak na trwale, to, to stwierdzę, że tutaj coś większego się zmienia. Tutaj mamy cały czas trend spadkowy, więc w pierwszej kolejności ja zakładam, że te wzrosty nawet jak się pojawią, to będą ruch korekcyjny z tendencją do robienia oczywiście nowego dołka, czyli kopia tego, co było tutaj tak naprawdę. <clears throat> No dobra. Ropa. W T I. No tutaj tak naprawdę należałoby sięgnąć do filmów, które mamy nagrane z poprzednich naszych spotkań. Już bo chciałem to pięćdziesiąt siedem z małym kawałkiem przesunąć w prawo, bo widać, że cena po raz kolejny respektuje ten opór. Tendencja czerwona strzałka wskazuje nam ruch ceny wzrostowo, czyli że poszczególne dołki na wykresie dziennym rzeczywiście zaczynają już układać się w tą stronę.
Chwilowe zatrzymanie i niezbyt duże cofnięcie od pięćdziesiątki siódemki no, wskazuje rzeczywiście, że ten potencjał na wzrosty nadal gdzieś tam istnieje. Szkoda, że nie udało się przełamać tej pięćdziesiątki siódemki za pierwszym razem, no bo to już był jasny dowód. A tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, piąty cały tydzień, praktycznie trochę więcej stoimy w miejscu, więc to oczywiście też świadczy o, o tym, że podaż, podobnie jak i tutaj, dość mocno grasuje w tych obszarach. Jedyna różnica, która jest w stosunku do poprzednich tych miejsc zaznaczonych strzałką spadkową, jest taka, że wcześniej cena tu dochodziła i dość szybko testowany była, bo był przynajmniej ruch spadkowy w stronę pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt cztery dolary. Tak samo mamy i tutaj, tak, że dochodzi w ramach następnej świecy, praktycznie jesteśmy już dużo niżej. Tu cały czas kokosimy się blisko pięćdziesiątki siódemki, co według mnie może sugerować, że właśnie będziemy próbowali wyjść trochę górą. W teorii analizy technicznej oczywiście jest jeszcze przypomnę to zjawisko luki. Wprawdzie ona, jakby tutaj cena nam się cofnęła, a to spadło dużo, dużo niżej, no to ten ruch miałby swoje jeszcze według mnie większe uzasadnienie, ale kto wie, no być może tutaj jakaś dodatkowe czynniki zadziałały, które zepchnęły to do wsparcia aż pięćdziesiąt jeden, które też ma taką tendencję właśnie zatrzymywania spadków od dłuższej jednostki czasu. No dobra, to zróbmy sobie jeszcze, bo poza tymi cenami, które już wskazałem, zróbmy sobie jeszcze, czy też wyciągnijmy te przestrzenie, które mogą być użyteczne w kolejnych dniach, no bo jeżeli rzeczywiście pięćdziesiąt siedem trzydzieści, pięćdziesiąt siedem dwadzieścia pęknie, no to pytanie, gdzie będzie kolejny przystanek. Zieloną linię już kładę, kolor bynajmniej nie ma znaczenia, po prostu jest to efekt sześćdziesiąt dolarów, jest to efekt rozłożenia oporów z przeszłości, tak, ja w tym przypadku wykorzystałem, tu narysujemy znowu strzałki, przestrzenie, które są jasno uwypuklone na wykresie, więc zakładam, że w tym miejscu też byśmy się znaleźli za kolejnym szczytem. Jeżeli przełamiemy sześćdziesiątkę, no to to już idziemy w stronę sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt, no sześćdziesiąt cztery dolarów, tak? To są te kolejne poziomy, które niezmiennie można było powiedzieć w ramach tego ruchu bocznego, <clears throat> bo ja tego trendem nie nazwę, co mamy w tym roku, mimo że oczywiście tam są jakieś gwałtowniejsze ruchy impulsowe, ale mimo wszystko cały te, cała ta przestrzeń zamyka się w kilku cenach, które no w obrębie jednego, dwóch, trzech, czterech dni poruszamy się pomiędzy właśnie tymi żółto-zielonymi strefami. Dobrze, z obowiązku rzucę okiem na funta. Funt nam po silnych wzrostach koryguje się. Ja skorzystam z wykresu troszeczkę wyższego, wyższego interwału, z, czyli z tygodniówki. No okolice jeden dwadzieścia siedem, tak?
Niestety na tygodniówce to będzie bardzo szeroka strefa, zachodząca może właśnie w stronę aż jeden dwadzieścia siedem, ale te ostatnie raz, dwa, trzy, czwarty tydzień sugerowałoby nam, że jest potencjał na to, że w okolicach jeden dwadzieścia siedem, jeden dwadzieścia osiem zostaniemy. To jest dobra wiadomość oczywiście dla funta brytyjskiego. Z, na tygodniówce sugerowałoby to wzrosty. Może nie aż w stronę jeden trzydzieści cztery, ale tam jest ewidentny opór z wyższej skali, ale powrót w stronę jeden trzydzieści to jest chyba to pierwszy target, który trzeba było sobie uwzględnić. Jeżeli spadniemy poniżej jeden dwadzieścia siedem, no to oczywiście funt powinien nam tutaj dalej się deprecjonować i raczej będzie trudno go wybronić. Zresztą historia nawet nie ta daleka jasno pokazuje, że jak to wyglądało. Czy mam przełamanie, później podejście pod tą żółtą strefę jeden dwadzieścia siedem tam z dużym kawałkiem i za każdym razem kończy się to jakąś dwoma, trzema figurami spadków. Tutaj mieliśmy tak naprawdę tylko chwilowe zawahanie w obrębie nawet jednej sesji, ale kolor został biały, więc stąd też ta wymienność dawnego oporu, wsparcie troszeczkę czasu trwa, więc ja bym się nie zdziwił rzeczywiście, jeżeli stąd będziemy próbowali ciągnąć cenę w stronę jeden trzydzieści w najbliższych. No to nie jest chyba kwestia dni, to już jest kwestia może, może do końca tygodnia, tak. Wsparcie jak najbardziej tutaj jest. Czy jak wyjdziemy górą, no to wtedy będzie można patrzeć, że jeden trzydzieści zamienia nam się rolami i będzie miało miejsce swoje jako miejsce dla kupujących. Dobrze, D trzydzieści. Mamy trzynaście dwieście, tam z dużym kawałkiem. Ja już wchodzę na wykres tygodniowy. No idealnym miejscem na zatrzymanie byłoby trzynaście dwieście równo, tak? Ponieważ ta przerywana górna linia przerywana jasno wskazuje, że to jest miejsce, gdzie w przeszłości mieliśmy opory. Wyżej to już jest trzynaście pięćset, trzynaście pięćset pięćdziesiąt. No ostatnie dni tak pół na pół bym powiedział. Jesteśmy w tej strefie, moment, bo mi się przestawiła ta strefa. Czyli raz jesteśmy powyżej, raz jesteśmy poniżej, czyli nie ma jasnej deklaracji, ale ponieważ jest tendencja wzrostowa, no to pierwszeństwo zawsze ma kierunek w tym przypadku wzrostowy, tak, no bo jest ten, bo taki jest trend. Na wykresie godzinowym, no jeszcze w dniu wczorajszym można było domniemywać, tak, że lokalnie tutaj by się utworzyła jakaś formacja korony, no ale w tej chwili to gdzieś tam odchodzi raczej w zapomnienie, chyba że, chyba że najbliższe czterogodzinówki powtórzą nam tam ten scenariusz, tak, i przełamiemy się znowu poniżej trzynaście dwieście i coś takiego by się zrobiło, tak? To by jasno potwierdzało. No, łatwiej to było przeanalizować na poziomie dwanaście dziewięćset pięćdziesiąt, kiedy ta korekta się dość precyzyjnie zatrzymała właśnie w tej strefie.
A tutaj, a tutaj na dwoje babka wróżyła, także ja nie lubię takiej sytuacji. Poza tym powtórzę, że to oczywiście może być korekta i możemy dalej rosnąć. S and P pięćset pod tym względem trochę łatwiej się analizowało, więc co najwyżej tutaj trzeba było dać sobie większy margines błędu. Czas wzrostów na pewno też jest dość długi, więc to też uprzedzam, że jakaś korekta wcześniej czy później się powinna pojawić. No ale to już jest kwestia, czy jest nadal kapitał, gotówka na to, żeby skupywać akcje, a tym samym też wyciągać je na nowe szczyty. Jak widać, są, przystanki są krótkotrwałe, dwa trzy dni mamy nowe szczyty, więc ja bym tutaj nie dyskutował za bardzo z tym kierunkiem, z tym kierunkiem ceny. Pan Emilian podrzuca mi tutaj jeszcze pod koniec srebro. Dobrze, chciałem zrobić złoto, ale możemy zrobić srebro. Nie mam go tutaj, więc już go wywołam. Chwila cierpliwości, bo nie widzę. Symbole. Pokaż wszystko. Jest. Złoto przełamało nam oczywiście <clears throat> wsparcie. Zobaczymy, czy podobnie jest i, chciałem powiedzieć, na bliźniaczym kruścu, ale to wymaga chwili analizy. Dobrze, sprawdźmy, co to są ostatnie szczyty. dziewiętnaście i pół. Wsparcie było minimalnie niżej osiemnaście siedemdziesiąt i ono zamienia się w tej chwili w opór. Dobra, to jest wykres dzienny. Lokalnie szesnaście osiemdziesiąt. Jeszcze chwilkę, dobra. No dobra, coś już trochę więcej wiem. Czyli tak, wsparcia są tu, ale mamy przynajmniej jedno miejsce, gdzie wykres, no jeżeli miałoby silnie rosnąć, to powinien cofnąć się tu i dalej ciągnąć tam cenę, więc na pewno coś jest nie tak z, ze wzrostami w takim dłuższym okresie, dłuższej jednostce czasu. Może to sugerować, że ten swing się skończył, a rozpoczynamy nowy. I teraz pytanie, czy te dwa spadkowe są sobie w jakiś sposób między nimi jest zależność. Nie chciałem powiedzieć równa, ale jest między nimi zależność. Jakby równe, to byłoby super. Sprawdźmy. Jeżeli tak, to geometrycznie oczywiście mamy potencjał na to, żeby, żeby patrzeć na północ. Wzrokowo wydaje mi się, że jest naruszenie. Tak, i to dość dużo. To, to już nie jest ta, ta sama, ta sama wartość.
Co by sugerowało, że podaż rzeczywiście słusznie tutaj będzie spychało nam cenę i nie zdziwiłbym się, że po przełamaniu tego szesnaście osiemdziesiąt no wylądujemy za chwilę właśnie w okolicach piętnaście osiemdziesiąt, tak? To jest wykres tygodniowy. Co byłoby pozytywne? Ja narysuję tutaj bardzo wąską zieloną strefę. Zwróćcie Państwo uwagę, może na H cztery to będzie lepiej widoczne jest. To są takie niuanse, ale wbrew pozorom dość istotne. Wzrosty. Chwilkę, bo coś mi tu ucieka. Muszę się poprawić. Jest, teraz będzie lepiej. O. Wzrosty rozpoczynały się w miarę precyzyjnie tutaj, gdzie mam czerwoną kreskę przerywaną, czyli osiemnaście, szesnaście osiemdziesiąt siedem w tej chwili. Już chwilkę. Tak, czyli zwróćcie Państwo uwagę, po wyjściu za każdym razem, nawet jeżeli było naruszenie, to potem cena wracała i stąd rozpoczynała wzrost. Stąd rozpoczynaliśmy wzrost. A w tej chwili systematycznie zostajemy poniżej tej wartości, czyli nie ma potencjału na przepychanie wartości srebra powyżej osiemnaście siedemdziesiąt, a jeżeli tak jest, to to jest klasyczny opór. Tutaj było to klasyczne wsparcie, tak? W tej chwili krótkoterminowe na H cztery według mnie to może sugerować spadki na piętnaście osiemdziesiąt. Sytuacja uległaby zmianie, jeżeli byśmy mieli powtórkę stąd, tak? Czyli z sierpnia dwa tysiące z tego roku, czyli wyjście, to mamy to wyjście i wtedy prawdopodobnie wylądowalibyśmy właśnie w okolicach siedemnaście, siedemnaście dziesięć, cofnięcie i to już jest miejsce popytowe z targetem. No tutaj stąd urośliśmy w stronę siedemnaście sześćdziesiąt. Tu po przekroczeniu tej siedemnastki też pierwszy przystanek był siedemnaście sześćdziesiąt. Tutaj jeszcze mamy małe coś, które też mogłoby nas chwilę powstrzymać siedemnaście trzydzieści. Więc tak długo jak, jeżeli miałbym zostawić Państwa z jedną ceną na najbliższe godziny czy najbliższe dwa trzy dni, to to sugerowałbym szesnaście osiemdziesiąt, szesnaście osiemdziesiąt pięć, te, te okolice, bo to jest kluczowa wartość. Uwzględniając kierunek, to jesteśmy poniżej, więc pierwszeństwo ma ta analiza spadkowa. Ja jeszcze tylko rzucę okiem, czy na intradayu mamy coś, co by mi wsparło w tym, tej analizie. No, korekty mają tendencję do zawężania się. Tak, czyli jeżeli to w ramach spadków to był ruch korekcyjny, to zwróćcie Państwo uwagę, że te bieżące są jeszcze krótsze. No to jasno dowodzi, że podaż dość, dość mocno będzie broniła tej szesnaście osiemdziesiąt. Dla porównania jeszcze rzucę okiem na złoto. Tutaj zbliżamy się do wsparcia tysiąc czterysta trzydzieści, tysiąc czterysta czterdzieści, tysiąc czterysta, tysiąc czterysta trzydzieści pięć, trzydzieści to trochę za nisko. To jest ta żółta, żółty obszar, ale tutaj nie, nie dobrnęliśmy, no to, to też daje potencjał właśnie na wykończenie tego ruchu z możliwością przetestowania go. No to te kierunki by się nam tutaj w jakiś sposób powieliły. Dopiero w okolicach tysiąc czterysta czterdzieści, no ja jestem w stanie stwierdzić, jeżeli tam się uaktywni jakikolwiek aspekty dotyczące białych świec, dolne cienie, no to będzie można myśleć, że cena będzie miała tendencję tych czterdziestodolarowych wzrostów w stronę tysiąc czterysta osiemdziesiąt pięć. Ale jeżeli przełomiemy tysiąc czterysta czterdzieści, no to praktycznie powinna być kopia tego, co Państwo widzieliście na srebrze, czyli przełamanie, test od dołu i tysiąc czterysta czterdzieści to już nie będzie wsparcie, a będzie po prostu oporem i będziemy spychali złoto na coraz niższe mm, wartości. Dobrze, czy coś jeszcze powinienem dodać do tych? W pół godziny już minęło, więc jeszcze tylko rzucę okiem, czy coś tam się pozmieniało. Nie, chyba nie. Dobrze, z tematów bieżących przypomnę, że dzisiaj mamy szkolenie stacjonarne w Warszawie, na które gorąco zapraszam. Z dodatkowych rzeczy naszych to oczywiście widzimy się w czwartek o jedenastej, będziemy kontynuowali naszą bieżącą analizę. Przy czym tutaj zwrócę uwagę dla tych Państwa, którzy nie śledzili, mam dwa różne linki w tej chwili na bieżącą, czyli wtorkowe i czwartkowe. To jest trochę ułatwienie dla mnie, trochę utrudnienie dla Państwa. Dlatego jeżeli ktoś się raz zapisał, to powinien mieć przypomnienie, ale miejcie Państwo świadomość, że wtorkowe i czwartkowe spotkania są realizowane pod różnymi linkami spotkań webinarowych. Dobrze, tyle z mojej strony. Ja serdecznie dziękuję za dzień dzisiejszy. Wideo jest nagrane, więc będzie do Państwa dyspozycji pewnie za jakieś pół godziny do godziny na naszym serwisie mNewsowym i tam proszę już go szukać. A jeżeli ktoś będzie potrzebował jakiegoś bezpośredniego kontaktu do mnie, to przypomnę paweł kropka śliwa małpa mbank kropka p l. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.